Cześć wszystkim, z tej strony Julian i dzisiaj porozmawiamy o potencjalnie lukratywnych opcjach na zagospodarowanie swojego kryptowalutowego portfolio. Nie są to porady inwestycyjne, a moje luźne przemyślenia wynikające z wieloletniego doświadczenia na tym rynku. I na samym początku to rozjaśnię nowym osobom w tym cyfrowym świecie trzy proste, ale najwyraźniej niewiadome kwestie. Tak więc wejdźmy sobie na giełdę O K X, sprawdźmy, jakie są aktualne ceny kryptowalut. Po pierwsze, to na chwilę obecną Bitcoin kosztuje szesnaście tysięcy siedemset cztery dolarów, co nie? E, no, może to się wydawać sporo. Jest to około siedemdziesiąt tysięcy złotych, więc jak można coś takiego w ogóle upchać w portfolio, na które mamy przeznaczone powiedzmy tysiąc złotych? Otóż nie musisz kupować całego Bitcoina albo w ogóle jednej jednostki jakiejkolwiek innej kryptowaluty. Możesz kupić, no nie wiem, powiedzmy pół Bitcoina, zero trzydzieści siedem, jedną dziesiątą, jedną setną, ile chcesz. Na niektórych giełdach są rzeczywiście minimalne wartości transakcji, jakie możesz zrobić. Czasami jest to minimum dziesięć dolarów, czasami jeden dolar, a w niektórych przypadkach zależy od kryptowaluty, jaką chcesz zakupić. Dla przykładu to na giełdzie O K X ostatnio zmniejszyli te minimalne wartości, więc teraz możesz kupić bardzo malutką część bitcoina, bo aż do pięciu miejsc po przecinku. To na chwilę obecną jest jakieś szesnaście centów, więc w okolicach siedemdziesięciu groszy. Jeszcze w temacie bitcoina będącym drogim aktywem, to radzę spojrzeć na wykres i zobaczymy, że aktualnie jest on o siedemdziesiąt sześć procent tańszy niż na swoich największych szczytach sprzed paru miesięcy. Moim osobistym zdaniem jesteśmy w okolicach dołka, dlatego ja akumuluję B T C w tym właśnie okresie. Wychodzi na to, że Bitcoin jest teraz o wiele tańszy niż jeszcze parę miesięcy temu. A druga sprawa również dotyczy ceny. Tutaj, aby się nie powtarzać za bardzo w temacie Bitcoina, weźmy sobie Ethereum jako przykład. Jest to druga największa kryptowaluta. Aktualna cena wynosi tysiąc dwieście jedenaście dolarów, no czyli ponad pięć tysięcy złotych. Wiemy już, że nie musimy kupować jednego E T H, możemy kupić małą cząstkę. Mimo to nadal może to się wydawać droga kryptowaluta, no bo przecież parę pozycji niżej mamy kryptowaluty w cenie poniżej jednego dolara, mamy Dogecoin, Cardano, Matic. Słuchaj, nie bez powodu powiedziałem, że E T H jest drugą największą kryptowalutą. Co to oznacza w praktyce? W praktyce oznacza to, że w rankingu kryptowalut o największych kapitalizacjach E T H znajduje się na drugim miejscu z wartością stu czterdziestu sześciu i prawie dwóch dziesiątych miliarda dolarów. Ale co to jest kapitalizacja? Jest to po prostu ilość kryptowaluty pomnożona przez aktualną cenę. Czyli aktualna ilość Etheru na rynku wynosi aktualnie sto dwadzieścia dwa miliony trzysta siedemdziesiąt trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt sześć i dwie dziesiąte E T H, a cena to tysiąc dwieście jedenaście dolarów. Pomnóż sobie te dwie metryki i wyjdzie Ci właśnie kapitalizacja, którą tutaj widzisz. Jeśli ilość E T H byłaby dziesięć razy mniejsza, a cena by została taka sama jak teraz, to skutkiem byłaby dziesięciokrotnie mniejsza kapitalizacja. Więc jak to jest, że na przykład, e, tutaj taki X R P, Ripple, który kosztuje poniżej czterdziestu centów, znajduje się w topowej dziesiątce największych kryptowalut, zaraz obok Bitcoina i Ethereum. Sprawdźmy zatem ilość tej kryptowaluty na rynku. Patrzcie, pięćdziesiąt i dwie dziesiąte miliarda tokenów X R P. Różne kryptowaluty posiadają różne ilości w obiegu na rynku, więc stąd biorą się takie różnice w cenach. A trzecia ważna kwestia, która jest często omijana nie tylko w świecie kryptowalut, a tak naprawdę na co dzień, to zarządzanie kapitałem. Słuchaj, bo to może się naprawdę przydać. Tak więc zarządzanie kapitałem może wydawać się nudnym pojęciem, szczególnie jeśli mamy do dyspozycji stosunkowo małe kwoty jak sto złotych czy na przykład tysiąc złotych. Z tego co wiem, to wiele osób myśli, że zacznie konkretnie za-, zarządzać czy rozporządzać swoim ma-, majątkiem, gdy już taki nabierze rozmiaru i będzie czym zarządzać, będzie co liczyć. Otóż nic bardziej mylnego. Z doświadczenia wiem, że trudno jest dojść do jakichś tam stosunkowo większych kwot, jeśli nie potrafimy zarządzać małymi kwotami. Tym bardziej w kryptowalutach, gdzie są realne okazje na zamienienie tytułowej stówki czy tysiąca w naprawdę przyjemne kwoty. Już sam fakt, że oglądasz ten materiał, oznacza, że jesteś na dobrej drodze w tym zakresie. Osobiście no to nie słyszałem o ludziach, którzy zbudowali znaczące majątki i je utrzymali bez odpowiedniego zarządzania. E, może spójrzmy na to z innej perspektywy. Loterie. Taki zwykły ludzik żyje sobie z miesiąca na miesiąc, kupuje sobie los w jakimś lotto, no i fajnie, udało się zdobyć te wymarzone miliony, wręcz jakąś tam absurdalną kwotę bez żadnego wysiłku. Chyba w Stanach jest teraz loteria Powerball, w której można wygrać dwa miliardy dolarów. Realnie po podatkach to wygrany by otrzymał pół miliarda dolarów. To jest i tak grubo ponad dwa miliardy złotych, czyli nadal przyjemna sumka, nie mówię, że nie. Ale co się wtedy dzieje?
Can I ask you, if you won all the money, what would you do with it?
Bunch of hookers and cocaine.
Oh, okay, that's not good.
I'm just,
<laughs> We were hoping for a different answer.
Zdarzało się, że była to kwestia tygodni, zanim cała wygrana po prostu zniknie. Chodzi mi o to, aby gdzieś dojść, trzeba się przygotować. A w naszym przypadku odpowiednie przygotowanie w formie właśnie zarządzania pieniędzmi, niezależnie od kwoty, pozwoli nam dojść do celu. I tego Wam oczywiście życzę. No i przede wszystkim wyrobiona dyscyplina z pewnością pozwoli nie dość, że utrzymanie majątku na jakimś tam osiągniętym poziomie, to pomoże w dalszym świadomym i zyskownym obracaniu kapitałem. Ale dobra, trochę się rozgadałem, przejdźmy zatem do konkretów. Zaczniemy od portfolio długoterminowego, na które chcemy przeznaczyć sto złotych.
Z racji tego, że jest to stosunkowo mała kwota, to bym nie dywersyfikował za mocno. Jedną trzecią, trzydzieści trzy i trzy dziesiąte procent takiego portfolio bym włożył w Bitcoina. Dlaczego? Ponieważ jest realne prawdopodobieństwo, że wróci on na, nawet nie na swoje szczyty, lub przynajmniej potroi swoją wartość. Wtedy przy wyjściu z Bitcoina z trzykrotnym zyskiem byśmy otrzymali z powrotem cały swój wkład w tą inwestycję, czyli jeśli jakimś cudem reszta portfolio by poleciała do kompletnego zera, to i tak w takim scenariuszu byśmy byli bezpieczni. Nasze pieniądze byłyby bezpieczne. No i właśnie, reszta portfolio. Jeszcze zostały nam dwie trzecie. Z racji tego, że jest to mała kwota, to bym sobie pozwolił na nieco więcej ryzyka. Jeśli oglądaliście moje poprzednie materiały, to widzę szansę na pojawienie się wyraźnego trendu dotyczącego zdecentralizowanych giełd. Jeśli jesteś ciekaw moich przemyśleń na ten temat, to radzę obejrzeć cały oddzielny materiał, który ostatnio wrzuciłem, a w związku z tym potencjalnym trendem to jedną trzecią portfolio bym przeznaczył na kryptowalutę G M X. Jest to altcoin znajdujący się w pierwszej setce kryptowalut o największej kapitalizacji. On już pokazał swoją ugruntowaną pozycję na rynku, a wierzę, że ma potencjał na wspinanie się coraz to wyżej we wcześniej wspomnianym rankingu. Z racji tego, że działamy tutaj na dość ciasnym budżecie, to chciałbym wycisnąć z tej kwoty jak najwięcej. G M X jakby co można znaleźć na giełdzie Bitget. Aktualnie są tutaj zerowe prowizje, więc możesz kupić więcej danej kryptowaluty za tą samą kwotę niż na innych giełdach oraz nie ma minimalnego depozytu, więc można operować na małych kwotach. Co więcej, to Bitget często robi różne promocje i teraz za rejestrację i depozyt oraz parę innych prostych aktywności możesz dostać nawet cztery tysiące sto sześćdziesiąt trzy dolary bonusu, ale tylko jeśli skorzystasz z linku, który jest w opisie tego filmu i przypiętym komentarzu. Przy normalnej rejestracji są mniejsze nagrody, więc pamiętajcie, aby skorzystać z linku właśnie pod tym filmem. E, Między Bogiem a prawdą gratis to uczciwa cena, dlatego no zarejestruj się, ale tylko z linku poniżej, aby kwalifikować się do tej nagrody i wykorzystać zerowe prowizje. Tym akcentem mamy już dwie trzecie portfolio zapełnione. Resztę bym przeznaczył na coś z branży Play to Earn lub Metaverse. Na chwilę obecną kryptowaluta P Y R najbardziej do mnie przemawia. Play to Earn i Metaverse to są bardzo dynamiczne tematy i na bieżąco szukam okazji w tym zakresie, ale no, tak jak powiedziałem, na teraz jedynie P Y R wpadł mi w oko. W jednym z ostatnich filmów też omawiam tą kryptowalutę. P Y R również znajdziesz na giełdzie Bitget jakby co i tym akcentem mamy nieco ryzykowne portfolio, ale z przyjemnym potencjałem, aby rzeczywiście z małej kwoty ugrać coś więcej. Warto jeszcze tutaj dodać, że ja nie kupuję od razu kryptowalut za całą kwotę, jaką mamy przygotowaną na inwestycje. Ja akumuluję.
Czyli skupuję bitcoina w określonych momentach na rynku. Swoimi ruchami i analizami dzielę się tutaj i na Twitterze. Jeśli chcesz być na bieżąco z konkretnymi analizami i wiadomościami wartymi Twojej uwagi, to zasubskrybuj ten kanał oraz obserwuj mnie na Twitterze. Link do niego zostawiam w opisie. Przejdźmy zatem do portfolio o wartości tysiąca złotych. Powiedzmy sobie, że zrobiliśmy depozyt na giełdzie właśnie o tej wartości. Ogólnie wraz z większymi kwotami to bym preferował coraz to większą defensywę z mniejszym ryzykiem, zamiast ofensywy i dużego ryzyka. To jest moje subiektywne odczucie. Zauważyłem po prostu na własnej skórze, że z im większą kwotą mam do czynienia, tym bardziej chcę, aby była ona bezpieczna. Stąd większa dywersyfikacja, bezpieczniejsze opcje, chociaż nie ukrywam, że część portfolio mam przeznaczone na bardziej ryzykowne ruchy. Myślę, że jest to też dobry moment na zaznaczenie faktu, że kombinacji portfolio jest nieskończenie wiele, głównie w zależności od tolerancji do ryzyka oraz czasu, jak długo zamierzamy trzymać dane aktywa, dlatego wasze kryptowalutowe inwestycje najprawdopodobniej znacznie się różnią od moich. No i te moje tutaj wywody to są jedynie subiektywne opinie, co ja bym zrobił. Ciekaw jestem, jak wy byście rozdysponowali kwoty z tego materiału, sto złotych, tysiąc złotych oraz dziesięć tysięcy złotych. W jakie kryptowaluty byście zapakowali te tytułowe kwoty? Napiszcie w komentarzu. Ok, więc tysiąc złotych, około dwieście dwadzieścia dolarów. Raz jeszcze zacznę sobie od Bitcoina, tylko że już w mniejszym stosunku do reszty portfela. Jest to dwadzieścia pięć procent, dwieście pięćdziesiąt złotych, by poszło na Bitcoina. Natomiast drugie dwadzieścia pięć procent poleciałoby w Ethereum, w E T H. Otóż po przejściu na E T H dwa zero bardzo dobrze trzyma swoją cenę, nawet w obliczu ostatnich turbulencji na rynku. Zmiany w mechanizmach podażowych mogą dać kopa na rozgrzanej hossie, więc myślę, że warto mieć ekspozycję, przynajmniej trochę, na ruchy Ethereum w nadchodzących miesiącach, jak i latach. Oczywiście nie wykluczam dalszych spadków, dlatego raz jeszcze przypomnę, że ja jestem zwolennikiem akumulacji, a nie kupowania za jednym strzałem. Czyli połowę portfolio mamy za sobą. Co dalej? trzydzieści procent bym rozbił na trzy części w trzy altcoiny, równo po dziesięć procent. Atom, A zero oraz Q N T. Atom aktualnie zajmuje dwudzieste drugie miejsce w rankingu kapitalizacji kryptowalut. Q N T natomiast już jest na miejscu trzydziestym drugim. Natomiast A zero znajdzie się już w topowej dwusetce największych projektów. Te altcoiny również omawiałem w poprzednich materiałach. Polecam obczaić, bo może się opłacić. Idąc dalej, to zostaje nam dwadzieścia procent kapitału. Tą część bym przeznaczył na naukę tradingu. Altcoiny same w sobie są świetną opcją na trzymanie długoterminowe, jednak w trakcie tego trzymania to na rynku będzie pojawiało się mnóstwo okazji do krótkoterminowych zagrywek.
Co więcej, to aktywnie udzielając się na rynku, będzie to motywowało do dalszej nauki. Kryptowaluty i technologia blockchain to bardzo zawiły temat, bez dwóch zdań. Jest wiele aspektów tego świata, o których nie mówi się na co dzień, a co chyba najważniejsze, to będąc uzbrojony w wiedzę, w co naprawdę się inwestuje, w co się wkłada swoje ciężko zarobione pieniążki, to będziesz mógł dokonywać bardziej świadomych ruchów oraz robić coraz to lepsze wyniki. Ja aktywnie traduję aktualnie na Bitget, po prostu niskie prowizje, wygodny interfejs i preferencyjne warunki dla traderów przemawiają do mnie oraz nie ukrywam, że te różne, e, darmowe bonusy za proste czynności są zawsze mile widziane. E, a, i jeszcze zapomniałem dodać, że można stakeować, czyli w dużym skrócie zarabiać pasywnie na trzymanych przez siebie altcoinach. Stakeować można bardzo łatwo na Bitget, jak i O K X. Lecimy z trzecim portfolio. dziesięć tysięcy złotych. W tym przypadku trzydzieści procent bym przeznaczył na Bitcoina, dwadzieścia procent na Ethereum, następnie trzydzieści procent bym rozdysponował porówno w osiem altcoinów. Altcoin, o którym wcześniej nie wspominałem w tym materiale, to jest Metis, a resztę bym wziął z poprzednich zestawień, czyli A zero, P Y R, G M X, Q N T oraz Atom. To jest sześć altcoinów z różnych branż i w ten sposób mamy ekspozycję na szeroki zakres sektorów. A dwa kolejne to są Palm, natywny token zdecentralizowanej giełdy PalmSwap oraz G N S, altcoin również powiązany z D E X-em, zdecentralizowaną giełdą Gains Network. Obie te giełdy wykazują się naprawdę konkretnymi wynikami, jednak są już bardziej ryzykownymi opcjami niż G M X. W przypadku tego portfolio to bym przeznaczył tysiąc złotych. tysiąc złotych, czyli dziesięć procent portfolio na naukę tradingu. Taką okrągłą kwotą tysiąc złotych myślę, że nawet wygodniej by się operowało, bo po prostu łatwiej można sobie na szybko policzyć w głowie zyski i straty. A ostatnie dziesięć procent bym trzymał i aktywnie wyszukiwał okazję na wzięcie udziału w jakimś presale, w jakiejś przedsprzedaży tokenów. Aktualnie to nie mam żadnego na oku i jeśli coś mi wpadnie ciekawego w ręce, to z chęcią się z wami podzielę. E, I myślę, że w przypadku tego portfolio to powiedzenie, że money makes money sprawdza się jak najbardziej. Jak widać, robiąc depozyt na giełdzie o większej wartości niż tytułowa stówka, pozwala nam rozdysponować środki na różne sektory, zwiększając ekspozycję na potencjalnie nadchodzące okazje i wyciśnięcia z nich jak najwięcej. No i to by było na tyle. Na koniec jeszcze dodam, że jestem na tym rynku od prawie pięciu lat, korzystałem z naprawdę przeróżnych giełd, platform, brokerów, a finalnie wylądowałem właśnie na giełdzie O K X i Bitget. Zrobiłem cały materiał, w którym tłumaczę, dlaczego przestałem korzystać z Binance i Zondy. Wiem, że wielu z Was z nich korzysta, dlatego serio, szczerze polecam obejrzeć mój materiał. Dobra giełda może być potężnym narzędziem, aby wykręcać lepsze wyniki w tradingu, jak i ogólnie w swoich inwestycjach.
Dlatego zostawiłem Tobie link do O K X i Bitget pod tym filmem właśnie na dole, w opisie i przypiętym komentarzu. Zarejestrujcie się, przeklikajcie sobie i zdecydujcie na luzie, czy chcecie z nich korzystać, czy nie. Ja nie żałuję swojej decyzji. Życzę Wam samych zyskownych transakcji, soczystych altcoinów i przede wszystkim determinacji. Do zobaczenia w następnym materiale.